Wydawnictwo Dobry Owoc zaprasza do wysłuchania książki autorstwa Ernsta Theodora Amadeusza Hoffmanna pod tytułem Dziadek do orzechów. Czyta Józef Pawłowski. Rozdział pierwszy. Wieczór wigilijny. Dnia 24 grudnia nie wolno było dzieciom pana radcy zaglądać do salonu ani do przyległego pokoju. Fred i Klara siedzieli skuleni w najbardziej oddalonym kąciku mieszkania i zrobiło im się nieswojo, kiedy zmierzch już zapadł, a świateł, jak to się zwykle działo w dniu Wigilii, nie wnoszono. Fred zwierzył się szeptem swojej siedmioletniej siostrzyczce, że już od rana słyszał dobiegające z zamkniętych pokojów szmery i lekkie pukanie, a ciemna postać, która przed chwilą przemknęła przez sień, to na pewno ojciec chrzestny. Klara aż klasnęła w dłonie z radości i zawołała: Ciekawa jestem, jaką dzisiaj przygotował dla nas niespodziankę. Ojciec chrzestny Freda i Klary, sędzia Drosselmajer, nie był pięknym mężczyzną. Niski, chudy, twarz miał poraną głębokimi zmarszczkami, a prawe oko zasłonięte wielkim czarnym plastrem. Na domiar złego był zupełnie łysy i, pragnąc to ukryć, nosił śliczną, kunsztownie wykonaną białą perukę ze szkła. Mimo tych braków był on jednak niezwykłym człowiekiem. Przede wszystkim doskonale znał się na zegarach, a nawet sam umiał je sporządzać. Jeżeli się zdarzyło, że jeden z pięknych zegarów w mieszkaniu pana radcy nie mógł głosu wydobyć, ojciec chrzestny zdejmował szklaną perukę oraz żółty surducik i zasiadał, owiązany niebieskim fartuchem, po czym pogrążał ostre narzędzia we wnętrznościach zegara i majstrował tam tak długo, że aż małą Klarę bolało. Ojciec chrzestny nigdy jednak nie zrobił swemu pacjentowi nic złego. Przeciwnie. Po tych zabiegach zegar powracał do życia, mruczał z zadowoleniem, wybijał godziny i śpiewał ku radości domowników. Ilekroć ojciec chrzestny przychodził, przynosił dzieciom w kieszeni coś ładnego. Zabawnego człowieczka, który przewracał oczami i kłaniał się uprzejmie, szkatułkę, z której wyskakiwał ptaszek lub inne cuda. Na Boże Narodzenie zaś przynosił zawsze niezwykły podarunek, z wielkim trudem i staraniem własnoręcznie sporządzony. Dzieci niedługo się nim cieszyły, gdyż rodzice wkrótce zabierali go na przechowanie. Ciekawa jestem, jaką niespodziankę przygotował dla nas dzisiaj ojciec chrzestny, zawołała znowu Klara. Fred był zdania, że tym razem będzie to na pewno forteca, w której śliczni żołnierze maszerują tam i z powrotem, odbywając ćwiczenia, Potem przyjdą inni żołnierze, zaatakują fortecę, a tamci odpędzą ich strzałami z armat. Nie, nie, przerwała Klara. Ojciec chrzestny opowiadał mi o pięknym ogrodzie i o wielkim jeziorze, po którym pływają wspaniałe łabędzie ze złotymi naszyjnikami i śpiewają prześliczne pieśni. A potem wychodzi mała dziewczynka, staje nad jeziorem, woła łabędzie i karmi je słodkim marcypanem. Łabędzie nie lubią marcypana, zawołał Fred niezbyt grzecznie, a ojciec chrzestny na pewno nie umiałby zrobić całego ogrodu. Właściwie niewielką mamy pociechę z jego zabawek, bo zaraz nam je odbierają. Wolę już te zabawki, które dostajemy od tatusia i mamusi. Możemy je na zawsze zatrzymać i wolno nam z nimi robić, co nam się podoba. Tak rozmawiały dzieci, ciekawe, co dostaną tym razem. Klara skarżyła się, że panna Gertruda, była to duża lalka, bardzo się zmieniła, że coraz częściej upada na podłogę i to tak niezgrabnie, że przeważnie nie obywa się bez podrapania twarzy, nie mówiąc już o tym, że brudzi sukienkę, co gorsza, nie pomagają najsurowsze kary. Fred znowu twierdził, że w jego stajni brak dzielnego kasztana i że w ogóle w wojsku jego zupełnie nie ma konnicy, a tatuś przecież doskonale wie o tym. Dzieci wiedziały, że rodzice nakupili dla nich mnóstwo podarunków i teraz ustawiają je w salonie. Im zaś nie pozostaje nic innego, jak grzecznie i spokojnie oczekiwać tego, co im w darze przypadnie. Mała Klara zamyśliła się, ale Fred mruczał do siebie. Chciałbym jednak dostać kasztanka i huzarów. Szybko zapadł zmierzch. Fred i Klara, mocno przytuleni do siebie, nie śmieli powiedzieć nic więcej. W tej samej chwili dał się słyszeć czysty, srebrny dźwięk. Dyń, dyń, dyri, dyń. Drzwi otworzyły się nagle i taki blask wpadł z wielkiego salonu, że dzieci krzyknęły ach, jak wryte zatrzymały się na progu. Tatuś i mamusia ukazali się we drzwiach. Wzięli na ręce Freda i Klarę i powiedzieli: chodźcie, chodźcie, drogie dzieci. Rozdział drugi. Podarunki. Zwracam się teraz do ciebie, czytelniku, Fredku, Tadziu, Karolku, czy jak ci tam na imię. I proszę, żebyś przypomniał sobie swoją ostatnią gwiazdkę i podarunki, które otrzymałeś. Wtedy dopiero będziesz mógł wyobrazić sobie, jaki zachwyt ogarnął dzieci i jak im oczy zabłysły. Klara po długiej chwili dopiero westchnęła: ach, jakie to śliczne! A Fred zaczął skakać z radości. Dzieci były widocznie przez cały rok wyjątkowo grzeczne i posłuszne, bo nigdy przedtem nie dostały takich wspaniałości.
Wielka choinka stojąca pośrodku pokoju obwieszona była mnóstwem złotych i srebrnych jabłek, a ze wszystkich gałązek zwisały na kształt pąków i kwiatów migdały z cukru, kolorowe cukierki i wiele innych słodyczy. Ale najbardziej zachwyciły dzieci niezliczone świeczki, które jak gwiazdki błyszczały pomiędzy igłami. Drzewko, rozsiewając blask dookoła, zapraszało wprost, by zrywać kwiaty i owoce. Naokoło drzewka wszystko jaśniło wspaniałymi barwami. Ileż tu było pięknych rzeczy. Któż by to potrafił opisać? Klara spostrzegła śliczne laleczki i sukienkę z kolorowymi wstążeczkami, która wisiała na wieszadle w ten sposób, że dziewczynka mogła ją ze wszystkich stron dokładnie obejrzeć. Klara wołała raz po raz. Ach, jaka śliczna sukienka! Czy naprawdę wolno mi będzie ją włożyć? Fred tymczasem 3 albo 4 razy przegalopował i przekłusował dookoła stołu, próbując nowego kasztanka, który był uwiązany do stołu. Potem zsiadł z konia i powiedział: Dzika bestia, ale to nic, już ja sobie dam z nim radę. Potem zaczął oglądać nowy pułk huzarów. Pięknie odziani w czerwone i złote mundury, przybrani w srebrną zbroję, siedzieli na koniach, które tak błyszczały, jakby były zrobione z czystego srebra. Dzieci, które ochłonęły już trochę z podniecenia, chciały obejrzeć książki z obrazkami. Leżały one otwarte na stole w ten sposób, że widać było śliczne kwiaty i wystrojonych ludzi, a nawet wesoło bawiące się dzieci, namalowane tak świetnie, jak gdyby naprawdę żyły i mówiły. Dzieci chciały właśnie podejść do tych książek, kiedy znów zadźwięczał dzwonek. Fred i Klara wiedzieli, że teraz kolej na podarunki od ojca chrzestnego i podbiegli do stołu pod ścianą zasłoniętego parawanem. I oto ukazało się ich oczom. Na zielonym, obsypanym kwiatami trawniku stał wspaniały zamek z lustrzanymi szybami i złotymi wieżami. Nagle rozległ się dźwięk dzwonków, drzwi i okna otworzyły się i widać było, jak w środku spacerują maleńkie, zgrabne ludziki. Panowie w kapeluszach z piórami, panie z długimi trenami u sukien. W środkowej sali, która zdawała się cała stać w płomieniach, tak wiele świeczek paliło się w srebrnych żyrandolach. Tańczyły dzieci w takt muzyki dzwonków. Jakiś pan w szmaragdowym płaszczu co chwila wyglądał przez okno, machał ręką i znikał znowu. I sam ojciec chrzestny, niewiele większy od dużego palca tatusia, zjawiał się od czasu do czasu na dole w drzwiach zamku i znowu wchodził do środka.
Fred, oparty o stół obiema rękami, przyglądał się ślicznemu zamkowi i tańczącym figurkom, a potem rzekł. Ojcze chrzestny, pozwól mi także wejść do zamku. Ale sędzia odpowiedział mu, że to jest niemożliwe. I miał rację, gdyż była to nierozsądna myśl wejść do zamku, który razem z wieżami niższy był niż on sam. Fred to zrozumiał, ale po pewnym czasie. Gdy panowie i panie spacerowali ciągle w ten sam sposób, dzieci tańczyły, człowiek w szmaragdowym płaszczu wyglądał zawsze przez to samo okno, a ojciec chrzestny ukazywał się we drzwiach, chłopiec zawołał niecierpliwie. Ojcze chrzestny, wyjdź raz innymi drzwiami. Nie mogę, drogi Fredku, odparł sędzia. A czy możesz, mówił dalej Fred, kazać temu zielonemu człowiekowi, który tak często wygląda przez okno, żeby spacerował razem z innymi? Tego także nie mogę zrobić, odpowiedział znowu radca Sądu Najwyższego. To niech dzieci zejdą na dół, zawołał Fred, żebym mógł je obejrzeć z bliska. Ach, tego wszystkiego nie da się zrobić, odparł rozdrażniony sędzia. Mechanizm musi pozostać taki, jakim go zrobiłem. Tak? Zapytał Fred, przeciągając sylaby. Tego wszystkiego nie można zrobić? Słuchaj, kochany ojcze chrzestny, jeżeli te twoje malutkie wystrojone figurki w zamku umieją robić jedno i to samo w kółko, to niewiele są warte i na nic mi się nie przydadzą. Nie, wolę już swoich huzarów, bo oni mogą maszerować naprzód i w tył, jak ja będę chciał, a nie siedzieć w zamknięciu. To powiedziawszy, Fred podbiegł do stołu z podarunkami i kazał swojemu szwadronowi kłusować tam i z powrotem na srebrnych rumakach, powiewać chorągwiami, atakować i strzelać, ile dusza zapragnie. Klara także odeszła po cichutku, bo i jej prędko znudziły się te spacery i tańce laleczek w zamku, tylko nie zdradziła się z tym jak Fred, bo była grzeczna i dobra. Rozgniewany sędzia zwrócił się do rodziców. Ten cudowny mechanizm nie jest przeznaczony dla nierozsądnych dzieci. Zapakuję mój zamek z powrotem. Ale wtedy podeszła matka i poprosiła ojca chrzestnego, żeby pokazał jej wewnętrzne urządzenie zamku i skomplikowane zębate kółka, które wprawiały lalki w ruch. Radca rozebrał cały mechanizm i znowu go złożył. Rozpogodził się przy tym zupełnie i dał jeszcze dzieciom kilka ładnych brązowych figurek ze złoconymi twarzami, rękami i nogami. Wszystkie były rodem z Torunia i tak przyjemnie pachniały, że Fred i Klara ucieszyli się bardzo. Ich starsza siostra Ludwika włożyła na życzenie matki piękną nową suknię, ale Klara wolała jeszcze dłużej oglądać swoją sukienkę, zamiast kłaść ją na siebie. Chętnie jej na to pozwolono.